Cześć, witam was kolejnego dnia. Mm. Wczoraj nic nie nagrywałem, ale za to dzisiaj jestem tutaj z powrotem i mam to. Szósteczka. Czy to będzie widać, co ja tutaj robię? Chyba nie. Chyba nie. Chyba nie. Kurczę, najgorsze jest majsterkowanie. Jeśli nie ma dobrych narzędzi. Tutaj ten śrubokręt trochę za długi, ale poradzimy sobie, poradzimy. I zimno jest. Kurczę, dotykam się do silnika, to aż w ręce tak nieprzyjemnie. Wiecie, o czym mówię? Ech. Kurde, się wybrudzę, z rana się wybrudzę i będę brudny cały dzień. Dobra, jakoś to zrobiłem. Niby taka pierdoła, ale tutaj dostępu mało. Narzędzi brak odpowiednich. Się trochę pomęczyłem. No jeszcze te opaski takie nie bardzo. Te są lepsze. Ten widzę jakiś taki przewód chyba też będzie chciał się wymienić. Ale to nie dzisiaj. Akurat mi chyba zostało tyle. No. Powiedzmy. Powiedzmy, że tyle mi zostało. Bez kitu. Bez kitu. Dobra, wrzucę go tutaj, jak go będę montował, to go i tak będę musiał wyczyścić sprężonym powietrzem. Więc bez lipy. Ech. Dobra, tu już nie widać wycieków. Tutaj tankujemy. I zaraz w pole. Zajechaliśmy na trawę. Ej, jak widać, znowu czujnik ciśnienia oleju się odzywa. Dobrze, że go kupiłem. Nie wymieniałem, bo yy, bo ten, bo jak patrzyłem, jaki ten czujnik ma być, jak go wykręciłem, wkręciłem go z powrotem, no to zaczął działać. Teraz znowu nie działa. Więc go trzeba będzie wymienić. A już mówiłem, żeby go nie wymieniać, w sensie, żeby go nie zamawiać. Ale nie było odwrotu i mówię, dobra, to niech sobie leży. Nawet go mam w kieszeni. Bez kitu, mam go w kieszeni. O.
Ha. O, taki czujnik. Chodź, bo dostaniesz kurczę nawozem w oko. I co będzie? Sypiemy dawkę startową jakieś dwieście kilo na hektar. I tak tutaj pofermentem było zlane, więc e, azot powinien jeszcze być. No tej trawy nie widać praktycznie, ona jest późno siana, zimno było jesienią. I wygląda jak wygląda. Ej, tam wcale późno jej nie siałem. Nie no, akurat to późno siałem, bo wieczorem. To racja. Ale bez kitu yy, pogoda była nie teges. Właśnie ci rolnicy wiecznie narzekają, jak nie pogoda, to drogie nawozy i tak dalej, i tak dalej. Ta, teraz paliwo drogie, słuchajcie, sześć pięćdziesiąt dziewięć. sześć pięćdziesiąt dziewięć płaciłem za olej napędowy przed chwilą. Jest tak, raz, dwa, trzy. No i to tak. Tutaj, tutaj będziemy siać tylko na prawą stronę. Tu mi się będzie pięknie kosiło. Tutaj była taka miedza, takie byle co. No bo to było małym traktorem uprawiane. Tro, tro, to trochę tak zaorałem, bo na środku była bruzda wiecznie robiona. To było takie zagłębienie, ja to ściągnąłem w drugą stronę i miedzę ściągnąłem, bo ta miedza była no już za szeroka. I dużo perzu było na tej miedzy. Więc stwierdziłem, że to zlikwiduję. To było bardzo mokro, ponieważ cały poferment spłynął w dół. Było trudno uprawić. Nie mogłem wjechać przez dłuższy czas. I tak patrzę, ale trawa jest. Jest, nie ma problemu. Może nie jest jej za dużo, bo trochę może wymokło, ale widzę, że nie, nie. Jest całkiem przyzwoicie.
Teraz pszenżyto, pszenica. Kończymy. Bo ostatnio, jak wiemy, Belzebub nie spał i tego. I przerwaliśmy. W zasadzie tam, gdzie nagrywałem to, że to paliwo cieknie, to byłem na trawie nasiennej, tam daleko, daleko, gdzie, e, gdzie wycinamy drzewa. Ale to o tym, to po tym. Dawno dzika nie widziałem, tam biegnie. Nie wiem, czy widać, mam brudną szybę, ale ładny. Znaczy ładny, duży. Nie, nie podoba mi się wcale. Tylko psa, żeby nie wypuszczać, bo on zaraz pogoni, a, a tamten się będzie chciał bronić i może być nieciekawie. Raz, dwa, trzy. Raz.